Siemano widzowie, szef mnie prawie wyrzucił z pracy, że tego nie zbudowałem. Ale jak można więzić golemy? Jak można więzić golemy? Odsuń się, świnko. Ja jakby tego nie rozumiem. Jak można więzić golemy? Szef mi kazał to budować. A źle postawiłem i teraz będzie kopanie. Tak. Mhm, tak. Tak. Nie. Muszę dwa zniszczyć. Dobra. I golem. Siema, golem. Siema. Siema. A mogę sobie bić, bo jestem ja. Ja tutaj rządzę, haha, bo jestem z pracy, pa golemiki, cześć.